Cześć, siema. Już w najbliższą niedzielę, 25 stycznia, zapraszamy na finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Działdowo jak co roku gra razem z WOŚP. Działania w naszym sztabie biegną pełną parą. Przygotowujemy serduszka, puszki. Nasi harcerze, wolontariusze w chwili obecnej tutaj w harcówce działają, przygotowują wszystko, aby wystartować 25 stycznia na ulicę miasta z puszkami i zbierać pieniążki dla dzieci. Takich puszek będzie na naszym mieście i w okolicach 66 w tym roku. Do tych puszek nasi wolontariusze będą zbierać pieniążki. Szanowni Państwo, mamy dwa terminale płatnicze, dzięki którymi można bezgotówkowo również będzie zasilić konto fundacji. Dzień zaczniemy o godzinie 7 rano odprawą wolontariuszy. Wolontariusze bezpośrednio po odprawie wyruszą na miasto. Natomiast na sali gimnastycznej w szkole podstawowej numer 2 przy ulicy Sportowej odbędzie się o godzinie 12 trening taekwondo, otwarty trening, na który serdecznie wszystkich mieszkańców zapraszamy. Następnie od godziny 15 mamy zapewnione atrakcje. Zumba w wykonaniu siłowni Ujacka i ich podopiecznych czy uczestników. Od godziny 16 pokazy taneczne w wykonaniu szkoły Asi Kolf i Kornelii Falk. Natomiast od 17 zapraszamy na licytację. Gadżetów na licytację mamy już sporo, cały czas spływają. Jeżeli ktoś by jeszcze chciał coś przekazać, jak najbardziej serdecznie zapraszamy do sztabu, kontakt z nami, przyjmujemy rzeczy cały czas. O godzinie 20 światełko do nieba. W tym roku inna troszeczkę forma, będzie to pokaz ogni w wykonaniu działdowskiej grupy Ignis, na który serdecznie bezpośrednio po licytacjach zapraszamy na plac przed szkołą. Szanowni Państwo, z gadżetów, które udało nam się już uzyskać, bardzo fajną rzecz, mamy oprawki Jurka Owsiaka. Oryginalne. Mamy sporo voucherów. Karnet do siłowni Extreme Fitness. 3 takie karnety. Mamy voucher na zakup tortu z cukierni Rosario.
Mamy do wykonania 2 metry kwadratowe druku ściennego. Jest to nowość na naszym rynku. Firma King Art wykonuje takie wydruki bezpośrednio na ścianach. Coś wspaniałego. Naprawdę widziałem super wykonanie, ładnie to wygląda. To mamy, proszę Państwa, voucher na roboty usługa koparką-ładowarką. 3 godziny od pana Mariusza Skolimowskiego. W dzisiejszych czasach, przy dzisiejszym śniegu, <laughs> może komuś się przyda. Bardzo cenna rzecz, kurs na prawo jazdy kategorii B dla jednej osoby. Karta kolekcjonerska z autografem Jurka Owsiaka. Doładowanie do telefonu Play 30 zł. Kalendarz ścienny autorski w wykonaniu Tomasza Jabłonowskiego. To jest nasz też rodzimy fotograf. Posiadamy, szanowni Państwo, koszulkę z Tour de Pologne razem z autografem podpisaną przez naszych kolarzy, którzy jechali w tym roku na Tour de Pologne. Posiadamy dużo koszulek Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, obrazy, lalki tu, kalendarze, ręcznie wykonany koc, ręcznik. To jest tylko namiastka rzeczy, które mamy do licytacji. Będzie tego jeszcze dużo więcej. Nie wszystkie udało nam się dzisiaj pokazać. Serdecznie raz jeszcze zapraszam wszystkich. Od godziny 15 program artystyczny, o godzinie 12 pokaz taekwondo, trening taekwondo otwarty, na który serdecznie zapraszamy i około 17 bezpośrednio po tańcach, po występach nasze licytacje i światełko do nieba. Serdecznie zapraszam do wsparcia. Szanowni Państwo, mamy również eskarbonkę naszą. Wystarczy wejść na stronę WOŚP-u, znaleźć naszą eskarbonkę i w taki sposób, nie wychodząc z domu, również można dorzucić się do zbiórki. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w niedzielę.